Deweloperska TV. Nie kupuj mieszkania bez oglądania.
Jakie Masterm stosuje ekologiczne rozwiązania w swoich inwestycjach, a jeżeli nie ekologiczne rozwiązania, to czy po prostu coś związanego z ekologicznym, zdrowym trybem życia?
W tym momencie prezentujemy Państwu naszą nową inwestycję Słowiańska Nowa, która mieści się dosłownie 10 minut spacerem od Cytadeli. Także zielone tereny w centrum miasta, zielone płuca miasta, blisko, bardzo blisko naszej inwestycji. Wiele tras spacerowych, tras rowerowych, także bardzo, bardzo ładne miejsce i dobrze skomunikowane z centrum i fajne, jeżeli chodzi o wypoczynek właśnie i zieleń.
A jakie Masterm ma plany na przyszłość? Co będzie dalej? Czy jakieś nowe ewentualne projekty są wdrażane?
Tak, oczywiście, że tak. W tej chwili sprzedajemy jeszcze osiedle Bajkowe. Jest to też bardzo fajna inwestycja, która cieszy się dużym powodzeniem. Kolejne inwestycje w przygotowaniu, myślę, że bardziej w centrum miasta, okolice Traugutta. Także kolejne inwestycje na pewno będziemy dla Państwa tu przygotowywać.